Na drodze Balbiny pokazał jej, że trzeba ten strach wziąć za rękę, trzeba się przyznać do tego, że, że ten moment i ta sytuacja właśnie akurat z tym partnerem, może ta droga dobiegła końca, trzeba ją zamknąć, tak? I otworzyć się na nowe, na piękne, na coś, co tak naprawdę da nam wzrost, bo po to tak naprawdę jesteśmy i, i dlatego właśnie jesteśmy stworzeni, żeby cieszyć się życiem. Sytuacja, która jest na świecie, też doświadcza nas właśnie w tej materii, którą jest strach. I wiecie co? Tutaj tak naprawdę posłużę się cytatem, który powiedział jeden z polityków polskich i on dotyczy y, między innymi Putina, tak? I wiecie co? To jest tak naprawdę rzecz, którą możemy przełożyć na wszystko to, co się dzieje w mediach, na całym świecie i w ogóle. Ogromnym sojusznikiem Putina w wielu krajach jest strach przed Putinem. My musimy pokazać, że jesteśmy odważni. To spowoduje, że Putin będzie słabszy.